Come on, come on, come on, come on.
Cześć, z tej strony Mrówek, a dzisiaj jest z nami Żółwik.
Martyna.
Dzisiaj zrobimy poradniczek, poradnik, porady do sylwetki w leżeniu przodem i zmasakrujemy wasz odcinek lędźwiowy, tak więc zapraszamy. Sylwetka numer jeden, leżenie przodem, ręce w bok zgięte w stawach łokciowych, dokładnie w ten sposób, nogi zgięte w stawach kolanowych, palce pokazują sufit, lekki rozkrok. I teraz cała trudność polega na tym, że unosimy nogi, staramy się nie łączyć pięt, o właśnie, pięty, o właśnie, prowadzimy w jednej linii, łączymy tu łopatki, hop, kontrolujemy ręce, czoło cały czas przylega w trakcie ćwiczenia do ziemi i tyle. Ćwiczenie numer dwa, leżenie przodem, tym razem nogi złączone, zgięte w stawach kolanowych, ręce dalej w bok, o właśnie, i unosimy do góry, raz. I trzymamy. Bardzo prosto. Sylwetka numer trzy, leżenie przodem, nogi w rozkroku, o właśnie, idealnie, ręce pod skosem, czoło przylega do ziemi i unosimy do góry raz. I trzymamy. Pięknie. Ostatnie ćwiczenie dzisiaj, czyli czwarta sylwetka, leżenie przodem, nogi złączone, barki ściskają uszy, bardzo ważna część, ręce skierowane w górę i unosimy do góry raz. Hop. O właśnie, perfekcyjnie. Palce obciągnięte, kolana proste, bardzo ważne. Nie uginamy kolan. Kolana cały czas proste, ładne zaokrąglenie. Nic dodać, nic ująć. I dodatkową, fajną wariacją, którą dzisiaj przedstawimy, Martyna, proszę leżenie. Przodem. O właśnie, ręce w górę, hop do góry, sylwetka, do góry sylwetka, nogi, ręce. O właśnie, i zadzieramy głowę. Dodatkowa wariacja spowoduje, że wygięcie jeszcze będzie mocniejsze. Podsumowując dzisiejsze sylwetki, mamy już zestaw ćwiczeń, które pomogą nam wzmocnić nasz tułów, czyli wspomogą stabilizację centralną poprzez skurcz izometryczny. Zapraszamy do naszego poprzedniego poradnika, w którym angażowaliśmy mięśnie brzucha. Bum, gdzieś tu będzie ten okienko. Tu jest okienko. To super. Tu było okienko, które mogliście kliknąć. Tak więc zapraszamy do kolejnych poradników. Dziękujemy Martynie.
Dzięki.
No trudno.
Ale co?
Tak więc do zobaczenia. <laughs> Mały.
Ale co miało być?